Shalom Aleichem! Jesteście tam? No przecież wiem, że jesteście. A skoro jesteście, to znaczy, że przynajmniej niektórzy z was chcą posłuchać, co tam w Torah po chasydzku słychać. Parsza Toldos, o której chcę wam opowiedzieć, jest dość pokaźnym kawałkiem tekstu, ale żeby zaoszczędzić wam doświadczeń z Jashiwy, w tym odcinku będzie raczej krótko i konkretnie. W tym odcinku opowiem wam o wewnętrznym żydowskim kompasie, który zawsze wskazuje Torah. Bez zbędnego gadania, lecimy ze streszczeniem i szybkim omówieniem jakiegoś ciekawego elementu. Czołóweczka, jedziemy. W naszej parszy czytamy, że Icchak i Rivki przez dwadzieścia lat nie doczekali się potomstwa, aż pewnego dnia ich modlitwy zostają wysłuchane i Rivki zachodzi w ciążę. Moja żona zawsze się ironicznie śmieje, jak ktoś mówi, że ciąża to najpiękniejszy czas w życiu kobiety. Podobne odczucia miała chyba nasza pramatka Rivka, której ciąża nie służy, bo dzieci, które nosi, a właśnie, Rivka będzie miała bliźniaki, ale na razie sza, bo Rivka jeszcze o tym nie wie. No więc po prostu ciąża jej nie służy. Dopiero Hashem mówi jej, że będą to bliźniaki. Mało tego, Rivka nosi dwa narody i starszy będzie służył młodszemu. Pierwszy rodzi się czerwony, z rudymi włosami Ejsow, cały porośnięty włosami. Po nim na świat przychodzi jego brat Jakow, który rodzi się trzymając Ejsowa za piętę. Sytuacja rodzinna jest dość skomplikowana, bo ojciec Icchok faworyzuje Ejsowa, matka Rivka kocha Jakowa. Ejsow, który kocha polować, wraca pewnego dnia głodny i zmęczony z polowania i sprzedaje prawa przysługujące pierworodnemu i błogosławieństwo, które należy się pierworodnemu synowi dla swojego młodszego brata Jakowa za porcję potrawy z czerwonej soczewicy. Akcja przenosi się teraz do Gerar, w krainie Filistynów, gdzie Icchok przedstawia Rivkę, swoją żonę, jako swoją, no, kto zgadnie? Oczywiście historia lubi się powtarzać i kontynuując tradycję swojego ojca, swoją żonę przedstawia jako siostrę. Ja wiem, że to brzmi dziwnie po raz kolejny, ale tym razem podpowiem wam, dlaczego swoje żony woleli przedstawiać jako siostry. Bo w tamtych czasach, jakby się żona komuś mającemu władzę spodobała, jak to zresztą ma miejsce po raz któryś, to ten posiadający władzę amant mógłby po prostu zabić męża i w ten sposób pozbyć się konkurencji.
Brata zabijać nie trzeba, bo to nie konkurencja. Ze szwagrem to nawet napić się można. Więc szwagier, brat żony, zawsze bezpieczny. Dalej Tojra nam mówi, że Icchok uprawia pole i postanawia odkopać studnie, które wykopał jego ojciec i które to później po śmierci Owrochoma zostały zasypane przez Filistynów. Icchok wykopuje też kilka nowych studni, o które zaczynają się kłócić jego ludzie z Filistynami z różnych powodów. Icchak więc kopie jeszcze jedną studnię, którą już wszyscy w zgodzie używają razem. Następne, o czym informuje nas Tojra, jest małżeństwo Ejsowa. Gdzie tam z jedną kobietą? Ejsow nie próżnuje i bierze za żonę dwie hityjskie kobiety. Nasz główny bohater, Icchok, starzeje się i traci wzrok. Przed śmiercią jednak wyraża życzenie, żeby dać błogosławieństwo dla pierworodnego syna, Ejsowa. Jak wiemy z wcześniejszych wydarzeń, Ejsow już sprzedał prawo przysługujące pierworodnemu synowi i kiedy Ejsow poluje, żeby przygotować ulubione danie dla ojca, matka i Jakow przygotowują sposób, w jaki to Jakow ma odebrać odkupione wcześniej od brata błogosławieństwo dla pierworodnego syna. Rivka ubiera Jakowa w ubranie Ejsowa, nakrywa mu ramię i szyję skórą kozła, która ma symulować włochatą skórę Ejsowa w dotyku, przygotowuje także podobne do ulubionego danie i wysyła z nim Jakowa do ojca. Jakow otrzymuje specjalne błogosławieństwo od ojca, który myśli, że błogosławi starszego syna Ejsowa. Jakow dostaje błogosławieństwo rosy niebios oraz żyzności ziemi i obfitości zboża. Do tego w bonusie Jakow dostaje błogosławieństwo bycia ponad swoim bratem, który ma mu służyć. Kiedy Ejsow wraca z polowania i cała intryga zostaje ujawniona, jedyne co stary ojciec Icchok może zrobić dla swojego syna, to przepowiada mu, że będzie żył z miecza swojego i służyć będzie bratu. Ale kiedy jego brat Jakow się zawaha w życiu i straci wiarę, wtedy to młodszy brat straci władzę i będzie służył starszemu. Ejsow, targany gniewem, wygłasza groźby karalne w kierunku brata, który traktuje je naprawdę śmiertelnie poważnie i ucieka do Haran. Jakow ucieka do bratanka matki, Lewana, gdzie spotyka miłość swojego życia, której imienia jeszcze nie znamy, bo perypetie tego romansu pojawią się w następnej parszy, która będzie super ciekawa i pełna niesamowicie głębokich nauk. Chyba jak zawsze. Na zakończenie tego fragmentu Ejsow znajduje pocieszenie w ramionach kobiety, która staje się jego żoną numer trzy. I dla jasności, wszystkie trzy żony są żonami w tym samym czasie.
Poligamia? Jak najbardziej, ale najgorsze w tym wszystkim jest to, że trzy żony to też trzy teściowe i nie wiadomo, która jest najmądrzejsza. Tutaj nasz fragment się kończy. Przyznacie chyba, że Tojra jak do tej pory wygląda trochę jak serial. Odcinek po odcinku odkrywamy perypetie rodziny, ich problemy, romansy, śluby, pogrzeby. Zapewniam was, że dalej będzie tylko ciekawiej. Kilka osób zapytało już mnie w komentarzach i na e-mail, co znaczy parsza. Jeśli jeszcze nie wiesz, co znaczy parsza, pędzę z pomocą. Parsza to fragment Tojra na dany tydzień, który będzie czytany przez mężczyzn w synagodze. W szabes po południu, później w poniedziałek, czwartek i w szabas rano. Kolejność, w jakiej wymieniam pory czytania Tojra, nie są przypadkowe, bo szabasowy fragment, czyli nasza parsza, czytany jest w małym fragmencie po raz pierwszy po południu w czasie modlitwy Mincha, tydzień wcześniej. W całości będzie czytana nasza parsza w szabos, w czasie modlitwy porannej Szachris. Wtedy to jest siedem alijos i cały fragment będzie przedstawiony. To takie technikalia, więc brzmi to trochę zawile. Każdy fragment ma swoją super wyjątkową nazwę. Każdy fragment Tojra, każda parsza, a jest ich pięćdziesiąt cztery, zawiera dwa do sześciu rozdziałów. W tym odcinku omawiam parszę, która nazywa się Toldos i jest częścią pierwszej z pięciu ksiąg Tojra pisanej. Księgi, która nazywa się Bereishis, a po polsku Księgi Rodzaju. No to tyle podstaw, od teraz każdy już wie, co to jest parsza. W parszy Toldos czytamy, że Rivka doznaje trudności ciążowych. Nosząc w sobie dwóch synów, odczuwa bardzo mocne ruchy dzieci. Hashem mówi jej, że jej synowie będą ojcami dwóch wielkich narodów i młodszy będzie panował nad starszym. Dlatego już nawet przed urodzeniem walczą. Rashi oraz inni wielcy rabini mówią nam, że jak Rivka szła obok domu nauki Tojra, Jakow się wyrywał, jakby chciał się już natychmiast urodzić. Pytanie jest, skąd dziecko wiedziało, że jest blisko Bajs Medrash, czyli domu nauki. Jeden z wielkich rabinów, rabin Lewkowicz, który był Baal Musar, mistrzem nauk etyki żydowskiej, tłumaczy to tym, że każdy Żyd ma wewnętrzny kompas, który kieruje go do Tojra, do nauki Tojra. Nie tylko kieruje, ale i pcha w stronę Tojra. W Midraszu możemy znaleźć świetny fragment, który pasuje do naszej parszy. Jest to porównanie Żydów do ryb w wodzie. Tak samo jak ryby nie mogą przetrwać bez wody, która je otacza, dostarcza pożywienia, tlenu i wszystkiego, czego ryba potrzebuje. Tak samo Żyd nie może żyć bez Tojra.
W Gemura, aha, tutaj kolejna lekcja podstaw. Gemura albo Gemara i Talmud to to samo. Używa się tych nazw wymiennie. Więc w Talmudzie albo w Gemurze, jak ktoś woli, w traktacie Berochos na stronie sześćdziesiąt jeden b oraz w traktacie Awoda Zara na stronie trzy b czytamy, że tak samo Żydzi jak ryby w wodzie nie są w stanie przeżyć duchowo bez otaczania się Tojra i naukami Tojra. Tojra jest dla nas niezbędna do życia. Mam jeszcze jedną ciekawą alegorię. W Midraszu Bereishis Raba dziewięćdziesiąt siedem i trzy znajdujemy informację o ciekawym zachowaniu ryb. Pomimo iż ryby żyją w wodzie, to kiedy pada deszcz, płyną do powierzchni. Skaczą z podniecenia, wręcz szaleją z radości. Dlaczego? Odpowiedź jest prosta. Ryby uwielbiają nową wodę. Mimo iż są otoczone niezliczonymi litrami wody, to te nowe krople wody sprawiają im niesamowitą radość i mają jakiś wręcz mistyczny wpływ na ich życie. Podobnie jest z Żydami. Tak samo jak ryby w naturalny sposób ciągnie do tych nowych kropli wody, tak samo Żydów ciągnie do nowych kropli Tojra. I zawsze szukamy nowych nauk, zawsze szukamy nowych książek. Chociaż często mamy ich setki w domu, w naszych małych, a czasem nawet i dużych bibliotekach. Nauka Tojra jest dla nas czymś naturalnym, czymś, bez czego nie da się żyć jako Żyd. Niedawno jedna osoba napisała mi w komentarzach, że jest totalnie niereligijnym Żydem, ale lubi mnie słuchać i czytać. Zapewniam, że to nie mnie lubi słuchać i czytać. To naturalny instynkt Żyda, to naturalny kompas. Zawsze ciągnie i kieruje do nowych kropel Tojry. W tym odcinku to już wszystko. Dziękuję wam, że jesteście ze mną, że słuchacie moich podcastów. To naprawdę ogromne wyróżnienie, że poświęcacie mi te kilka minut swojego życia i słuchacie tego, o czym opowiadam. Dziękuję wszystkim za wspieranie kanału i powtórzę to po raz kolejny i będę zawsze powtarzał, że to tylko dzięki wam ten kanał może istnieć. Bez waszej pomocy nie byłbym w stanie kontynuować nagrywania podcastów i omawiania pewnych tematów. Jak zawsze, jeśli macie pytania, piszcie na e-mail, komentujcie pod odcinkiem i zapraszam, żebyście dołączyli do grupy na Facebook Tajemniczego Świata Żydów, gdzie możecie podyskutować z innymi o tym odcinku. To była Tojra po chasydzku, na słodko, z humorem i chyba naprawdę dzisiaj bardzo konkretnie. Dziękuję wszystkim za uwagę i bezrata się do następnego razu. Lachaim!